Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, Wojciech Domań z tej strony, Analizer. Witam Was w kolejnym nagraniu, w którym chciałbym poruszyć temat Litecoina i jego ceny, którą mm, jakby prognozuję, uważam, że może taką cenę osiągnąć, czyli tysiąc osiemset dolarów za sztukę. Kilka nagrań temu o tym wspominałem, natomiast dzisiaj, w dzisiejszym nagraniu chciałbym Wam dokładnie pokazać, na czym opieram swoją teorię i pomimo, że wy-, może wydawać się to dosyć proste, no to jednak diabeł tkwi w szczegółach. No ale w tym nagraniu Wam to dokładnie wyjaśnię, tak więc zapraszam Was gorąco, będzie się działo. Zanim jeszcze przejdziemy do wykresów, oczywiście pamiętajcie, że to jest tylko i wyłącznie prognoza. Nie bierzcie tego pod uwagę, że tak się ma na sto procent stać, ponieważ nigdy nie wiemy i nigdy nie mamy tej pewności, że tak będzie, tak? Jeżeli rynek pozwoli, no to są jakieś powtarzalności i tak dalej, które mogą skierować cenę ku, ku temu kierunkowi, natomiast nigdy nie mamy na to sto procent pewności. Dzisiaj Wam przedstawię po prostu moją teorię, dlaczego jest szansa, że jeżeli cena będzie poruszać się cały czas teraz do góry, to może osiągnąć właśnie ten poziom tysiąc osiemset dolarów. I teraz przejdźmy sobie już do wykresu. I jesteśmy na wykresie Litecoina. I teraz tak, jakiś czas temu mówiłem Wam, że ta korekta jest istotna, a w zasadzie była dla całego wzrostu, jaki był w dwa tysiące siedemnastym roku. I co wy na to, jeżeli by Wam powiedział, że ta korekta jest taka sama jak ta korekta, a ta korekta jest taka sama jak ta korekta. Ok? Tego teraz tutaj nie widać, natomiast za chwilę to zobaczymy na skali logarytmicznej. Tu właśnie jest cała kwintesencja, że pewnych rzeczy na tym wykresie naszym standardowym nie widać, natomiast na logarytmicznym zaczyna być, być widać pewne zależności. I teraz właśnie skupimy się na tych korektach, ponieważ to są wszystko potencjalne korekty, które, od których zaczęły się tak naprawdę całe wzrosty. Zobaczcie, od tej korekty zaczął się ten cały wzrost. Od tej korekty zaczął się ten cały wzrost i być może od tej korekty zacznie się ten cały wzrost. Kiedy się o tym przekonamy, pamiętajcie, że przede wszystkim musimy pokonać ten wierzchołek. Dopiero jak pokonamy ten wierzchołek tutaj, to będziemy mieli zdecydowanie większą pewność, że to była korekta, a my jedziemy do góry. Dopóki tego nie pokonamy, no to ta cała teoria jakby mm, nie może się sprawdzić, tak? Więc tutaj dopiero po pokonaniu tego szczytu będziemy mieli zdecydowanie większą pewność. Ok, i teraz dlaczego mówię, że te korekty trzy są y, takie same? Ponieważ jak wejdziemy sobie, włączymy sobie tutaj skalę logarytmiczną, to automatycznie z naszego tego potężnego spadku, który był tutaj, robi nam się Taka sama korekta jak w, ty, w tych poprzednich przypadkach. Żeby nie było, że jestem gołosłowny, to od razu zmierzymy sobie to miarką. Nie, to nie jest to istotne tak naprawdę, bo w ten sposób nie mierzymy, natomiast chodzi o to, aby tylko zmierzyć zasięgi, tak? Czyli ta korekta, ta. Zobaczcie, mamy jeden do jeden, mamy jeden do jeden, nawet prawie jeden, jeden, pięć, pięć. Ok. Teraz sobie zmierzymy tą korektę i naszą aktualną, czyli ten cały spadek i znowu mamy, widzicie, jeden do jeden, a nawet prawie jeden, jeden, pięć, pięć, tak? Czyli dla skali logarytmicznej są to praktycznie takie same korekty. No i tak jak wspomniałem, po tej nastąpiły wzrosty, po tej nastąpiły wzrosty. Tutaj możemy teoretycznie mówić sobie, że to nie jest korekta, tak? Ponieważ tutaj mieliśmy dołek, mieliśmy wzrost, a następnie przebicie tego dołka w dół. Ok, ale weźmy też poprawkę na to, że to był dołek covidowy. Dołek covidowy, czyli sytuacja taka niebagatelna, znaczy nie, jakby niecodzienna, wynikająca z pewnych sytuacji, które się dzieją bardzo rzadko. I pomimo, że ten dołek nastąpił, no to jednak ten ruch wykonał się na taką samą głębokość jak ta korekta. I ja zawsze przypominam, że nawet taki ruch, właśnie ten wykonany się tutaj kawałek, jest często do, często jest sytuacją, w której rynek tworzy na jej podstawie falę trzy, tak? Czyli tak jakbyśmy sobie tutaj przedstawili jedynkę, tutaj dwójkę i teraz jedziemy z falą trzy. Nawet teraz obecnie na Bitcoinie była dokładnie taka sytuacja, że ten ostatni ruch spadkowy to był, to była wielkość korekty fali, dla fali trzeciej, czyli koniec fali drugiej. No i tutaj może być tak samo, ale tak jak powiedziałem, dopiero jak pokonamy ten wierzchołek się przekonamy. Natomiast co nam daje w ogóle ta zależność i, i to, że te korekty cały czas to były te takie korekty, które powodowały te takie potężne wzrosty, ponieważ to są to korekty, w której no, dokonuje się pewnych zakupów i po nich zawsze jest ta cena pompowana do góry. No to okej, to teraz sobie właśnie zmierzmy tą najważniejszą rzecz, dlaczego tysiąc osiemset dolarów jest bardzo możliwe na Litecoinie. Bierzemy sobie miareczkę Fibo od szczytu tej korekty w dwa tysiące siedemnastym roku do dołka, tak? Czyli od samego dołu, tak jakbyśmy mierzyli do góry, ale przy czym istotne jest, aby mieć wyłączony poziom Fibonacciego na podstawie skali logarytmicznej, ponieważ ona nie jest nam tu potrzebna i tak naprawdę możemy tego mierzenia dokonać na zwykłym wykresie, nie, nie na skali logarytmicznej, tylko na zwykłej. Chodzi o to, że teraz to po prostu na, jakby lepiej to przedstawić na, na tej skali logarytmicznej, ładniej to widać. Ok, i teraz zwróćcie uwagę. cztery dwa trzy sześć to jest poziom, jaki maksymalnie Litecoin osiągnął w dwa tysiące siedemnastym roku po tej całej korekcie, czyli tej istotnej. Ok?
Teraz mamy tą istotną korektę, po której również po, y, nastały wzrosty. I teraz przyciągamy sobie tą miarkę, ale nie ruszając z dołu, tak? Czyli bierzemy cały czas od pierwotnego, od pierwotnej ceny Litecoina i do szczytu tej naszej kolejnej korekty. I teraz mamy wzrosty i dokąd te wzrosty były? Znowu do cztery dwa trzy sześć, tak? Czyli znowu ta korekta zadziałała. I teraz jeżeli faktycznie Litecoin wzrośnie i przebije te czterysta trzydzieści dolarów, to jeżeli przyłożymy sobie do tego miejsca, to nasz poziom cztery dwa trzy sześć wypada dokładnie na tysiąc osiemset dolarów. Więc o ile potwierdzenie będziemy mieli dopiero po pokonaniu tego wierzchołka, to jest bardzo prawdopodobne, że właśnie taki poziom, a nie inny zobaczymy na koniec hossy, jeśli chodzi o Litecoina. I na skali logarytmicznej no, wygląda to ok, nie jest to nic takiego nadzwyczajnego, natomiast jeżeli przejdziemy sobie teraz na zwykłą skalę, no to okazuje się, że te tysiąc osiemset to jest potężny wzrost. Ale czy nie do zrobienia? Moim zdaniem jak najbardziej. Zobaczymy, czy rynek na to pozwoli, czy będą odpowiednio pchać cenę, czy też nie. Natomiast uważam, że ten poziom jest najbardziej prawdopodobny, jeżeli chodzi o wzrosty w tej hossce na Litecoinie. Dajcie znać w komentarzu w ogóle, co o tym sądzicie i jak Wam podoba się moja teoria. A tymczasem ja, nie przedłużając, żegnam się z Wami i zapraszam Was do następnych nagrań. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.